Trochę trzeba będzie, to trzeba podnieść. Tu jest ten, różnica. Trzeba podnieść, nie?
No właśnie, ja to ogarniam.
Te napięte żyły rób zdjęcie.
Stój.
Dzień dobry, dzień dobry, witam na Harcerskim Rajdzie Radziejewskim. Nie poznaję zupełnie, powiedzcie mi, skąd przyjechaliście, kim jesteście?
Jesteśmy z Sokołowa Podlaskiego,
To za dwa patrole.
Dzień dobry, chciałbym powitać patrol Niedoprasowani. Kolejny już raz się widzimy, tym razem na Harcerskim Rajdzie Radziejewskim, edycja 2015. Powiedzcie mi, czemu po raz kolejny popełniliście ten błąd i przyjechaliście na rajd radziejewski?
사들이 연화장과 선물을 보내오고 주조무관단이 꽃바구니와 축하 편지를 드린 소식.
그리고 위대한 김일성 동지께와 김정일 동지께 금수산
Grzeczny! Jest niebezpieczny!
Ten, więc śpiewali.
Trzeba podpalić po prostu. Ej, właśnie, tekst nazwał, gdzie to
Nie, to jest śpiewa prześniczki codziennie o 12. Dziś wy będziecie śpiewać ten hymn.
Rzeciono wić się tobie wić, ta pamięta lepiej, która dłuższa nić.
Ta pamięta lepiej, czyja dłuższa nić.
Została dobudowana, więc żarów jest teraz większy. Byliście tutaj, możecie układać wszyscy, mogą układać wybrane osoby, jakby pomysł należy do Was. Ta trudność tylko taka, jak mówiłam, macie na to 5 minut. Siadacie?
To ja front układam.
Ale ja liczę, że jest. Nie. Jeszcze 5 minut tutaj. Dobra, układajcie, układajcie.
Szukaj kościoła i dawaj.
Przyjrzyjcie stopkę i przekręcacie materiał. Za chwilkę Bąku wam to wszystko pokażę. Tutaj znajduje się nóż tnący, który odcina to bardzo sprawnie i wolno, bo już parę razy to robiłem. Spokojnie, spokojnie. Właśnie widzisz, a tu...
Gdzie?
Też jest wolno. Tutaj, dobra? Delikatnie, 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 delikatnie. I musisz trzymać ręką, sterować tym materiałem.
O, perfekto.
Podniesz teraz.